Cześć, witam wszystkich serdecznie, wszystkich youtuberów i facebookowiczów. <laughs> Olga Lewandowska, dietetyk i dzisiaj z gościem specjalnym. Taki Czesiek, którego specjalnie za bardzo przedstawiać nie trzeba.
Powiedz tak jak na kartce miałeś ładnie napisać.
<laughs> Przestań. Dawid Bukiel, naczelny wrocławski celebryta, trener personalny i dietetyk. Cześć, Dawid.
<laughs> Cześć Olga.
<laughs> Cieszysz się, że cię zaprosiłam?
Idealnie ci wyszło, tak jak było na kartce?
Tak, dokładnie. <laughs>
Nie, to jest freestyle, tak? <laughs> Bardzo się cieszę, a jeszcze bardziej się będę cieszył, jak mi coś tutaj, wiesz, przypichcisz.
Fajnie? Razem coś przypuścimy.
No tak, pomogę ci, nie?
Dobra, a zastanawiałam się tak, kogo zaprosić jako gościa specjalnego na pierwszy odcinek, no i pomyślałam o Dawidzie.
To jest pierwszy.
Pierwszy z gościem specjalnym. Jesteś wyjątkowy, tak.
Kurde, to jest.
Znamy się nie od dzisiaj. Pamiętam, ty przygotowywałeś się chyba do pierwszych zawodów. Ja jeszcze byłam taka lekko podlana, było tak, nie?
<laughs> Taka przykości.
<laughs> Taka delikatnie okrąglejsza.
Na steperze w górze.
<laughs> Półtorej godziny na rybtreku. Dobra, dobra. W każdym razie zastanawiałam się, co by tu z tobą przyrządzić. I pomyślałam, że ty mi się kojarzysz z czterema rzeczami tak naprawdę. Numer jeden, jajca. Numer dwa, awokado. Numer trzy, boczek.
Jajca to był numer jeden.
<laughs> Najlepiej to wszystko zalać jeszcze keczupem.
<laughs>
<laughs>
Tak jest. Srirachą, srirachą. Sri... Jak się nazywa ten ostry sos?
Nie wiem.
Sriracha, coś takiego.
No mimo tego, że dieta gdzieś tam osoby związanej ze sportem wiąże się często z um, dużymi restrykcjami, to nie stronisz czasem od, um, powiedzmy, odstępstw od tej reguły, od jakiegoś tam cheat mealowania i wykorzystując te wszystkie składniki, o których mówiłam, że mi się z tą kojarzą, zrobimy dzisiaj coś mega fajnego, mój majstersztyk, czyli będzie pizza na spodzie z batata.
Nie.
Dobra, powiem Wam teraz, co będziemy potrzebować, co będziemy robić. Czyli tak, na spód naszego ciasta idą bataty i te bataty są już tak naprawdę upieczone. Na taką jedną pizzę wielkości dużego talerza, jeden taki duży, konkretny batat. Tu jest około czterysta pięćdziesiąt gramów batatów. Obieramy, kroimy, pieczemy około dwadzieścia trzydzieści minut do miękkości po prostu w mikrofali. I do tego idzie nam jeszcze mąka.
Tak jest.
Ja mam akurat mąkę gryczaną, kiedyś robiłam też z ryżowej, wychodzi około dziewięćdziesiąt gramów i to po prostu wymieszamy z przyprawami, to będzie stanowiło naszą, naszą bazę do pizzy. Dodatki, co tam sobie nie chcecie. My użyjemy...
Ale jest kozak. Są jaja, jest awokado, jest boczek, nie?
Tak, jeszcze pomidorki dorzucimy, paprykę, pół pizzy, bo zrobimy na dwa sposoby. Pół pizzy zrobimy... E, może być, może być papryka i indyk, a drugie pół zrobimy z pomidorkami, awokado i, i boczkiem i jajco wbijemy takie jakby sadzone na górę.
Papryka kurczak? Czy indyk? Keczupiksem podjedziemy na koniec?
Keczupikiem nie, ale przecierem pomidorowym może być.
Dobra, dobra.
<laughs> Dobra, więc ja się biorę za robienie ciasta do pizzy, naprawdę nie jest to trudne. E, później Dawid będzie inwencja twórcza, zajmiesz się dodatkami.
Dobrze.
Ready?
Tak jest.
Dobra, to bierzemy się do działania.
Steady go.
Tak naprawdę możecie użyć do zrobienia spodu do pizzy albo blendera, żeby zblendować te bataty, albo po prostu zrobić to rękoma, ponieważ te bataty są takie miękkie, że spokojnie możecie je roznieść um, ręką, jak się lubicie w to bawić. Rozgniatamy um, rękoma, <laughs> ręką bataty i dosypujemy pizzę i robimy po prostu ciasto, aż nie będzie się ono e, kleiło do dłoni. Fajnie jest oczywiście pizzę trochę doprawić. My użyjemy soli himalajskiej. Mam taką bardzo fajną przyprawę, przyprawa do pizzy, zero chemii, zero dodatków, kupiona na bazarze smakosze. Jeszcze dosypiemy po prostu zioła prowansalskie i, i bazylię. Lecimy z tematem. Dobra, ciasto, słuchajcie, mamy gotowe.
Dla mnie?
Tak, ciasto idzie w ręce, w wielkie bicach i tricach Dawida, proszę bardzo. I teraz ym, męska robota, ubi...
O!
<laughs>
<laughs> Sorry! <laughs> Po odcinku. Kupimy coś z maka.
Ubija... <laughs> Ubijasz, nie ubijasz, rozkładasz ciasto, grubość jaką chcesz, paluchami, lecisz.
Bum. No. Patrz, ja to zrobię na patencie.
Tak.
<laughs>
<laughs> Widzisz w ogóle... <laughs> Nie trzeba używać wałka. Teraz wam pokażę patent, jak się bardzo klei. Czekaj, można podsypać trochę mąką, żeby się tak bardzo nie kleiło. Lecisz.
I tosta. Bum.
Tak, dokładnie. Nie zrób tego za cienkiego, żeby nam się nie ten...
Nie no spoko, wydaje mi się, że...
Ja bym jeszcze troszeczkę tu rozklepała na boki, wiesz? Żeby było porówno.
Dobra. Wydaje mi się, że
Może bym bardziej to w koło. O, to było super. Kółeczko ładne.
taka sytuacja będzie zbliżona do...
Wiesz, z czym mi się to teraz kojarzy?
Z omletem?
Uwierz w ducha, jak oni ten, ten razem <laughs> lepili.
Ten, ten razem?
Czekaj, wyciągniemy widelca. I teraz łyżkę.
Widelca. Kobieta jak mówi, że skrężowo jedzie w prawo, nie? Wyciąga widelec, to łyżka.
To, to na pewno ja, tak. I robimy takie dziureczki. Nie wiem, po co to się robi, ale zawsze to się robi. I teraz taka nasza pizzałka leci sobie do pieca na około piętnaście minut, sto osiemdziesiąt stopni. Dawidzie, czyń honory.
Moja robota.
Tam jest piekarnik. Proszę bardzo.
Mogę takimi łapami uwalonymi?
Proszę bardzo. Lecisz. Wsadź na górę.
Na samą.
Tak. I czekamy. Pizza w piecu, my zajmiemy się dodatkami. Część mam już gotowe, żeby było trochę szybciej. Mamy tak, obsmażonego kurczaczka.
Tak jest. Jakie przyprawki tu podjechane?
E, tu było tak, e, przyprawka e, K F D, przyprawa do kurczaka.
Przypadkowo.
<laughs> Przypadkowo. Ostra papryka, e, bodajże jeszcze odrobina ziół prowansalskich i, i chyba curry. Tak, to były moje przyprawy.
No jakiś, no podjeżdża trochę. Takim bombajem.
<laughs> Na drugą część pizzy, jedna będzie z kurczakiem, druga, na drugą część pójdzie nam boczuś. Taki wiejski od, od babci przywiozłam. Pomidorki, papryka, pokroimy sobie awokado. Na górę pójdą dwa rozbite jajca, które się fajnie później zapieką. I jeszcze zrobimy z przecieru pomidorowego, doprawimy ten przecier i to będzie nasz sos do, sos do pizzy. Dobra, lecimy z dodatkami. Ja zajmę się sosem, a później pokroimy mm, dodatki. Nasza pizza już jest gotowa. Ja teraz zrobię tak, nałożę na to sos, a ty pobawisz się dodatkami.
A ja?
Może być?
Dobra, ale dzielimy ją na pół.
Tak, dzielimy, czyli nie będziemy kroić, tylko po prostu, z, no, część zrobisz sobie z boczuniem.
Dobra, no, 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 żebym nie wymieszał wszystkiego. Od koguta.
Dobra, najważniejszy dla ciebie dodatek, czyli jajco. Idzie na środek jajco, które nam się później zetnie, bo to będziemy jeszcze chwilkę zapiekać. Idzie nam na środeczek, żeby ładnie wyglądało, słuchajcie, kolorowo przysypiemy troszeczkę ostrą papryką. Tyryryry.
Potem wyślę link mamie do filmiku, że jak będę przyjeżdżał, obejrzyj sobie, jak twój syn gotował ładnie i zrób mi to.
Tak. Mm. Dobra, czyń honory, znowu do piekarnika. piętnaście minut, tak jak ostatnio, w piecu.
Dobra. Całkę gotowe.
Pizzałkę mamy już, słuchajcie, gotową. Dawid czyni honory.
I cisnę z krojeniem.
Di, tak, ciśnij z krojeniem.
Ale ostry.
<laughs> Nagram cię.
Dobra.
Na Snapchata i na Instagrama. E, trochę roboty tak naprawdę z tą pizzą jest, bo tak naprawdę trzeba upiec bataty, później upiec spód, potem jeszcze upiec całą pizzę z, z dodatkami, ale uwierzcie mi, że warto, zresztą widać, jak to w ogóle cudownie wygląda.
Majstersztyk. Także jak macie ochotę na jakiś e, zdrowy cheat meal, na taką e, pizzunię z awokado, z boczusiem, na spodzie z batatów, to polecamy Wam serdecznie ten przepis. My będziemy teraz pałacować.
Trochę jest.
Już się z Wami żegnamy, będziemy teraz wcinać. E, chcesz coś powiedzieć na zakończenie?
Czyli mam tak...
Dla moich fanów?
Zrobię, zrobię taki celebrycki gryz do kamery.
No.
Testuję.
Ja też.
Ty też? Dobra, dam ci kawałek. O, z boczusiem.
Zobaczymy. Z jednego talerza jemy.
O kurde, coś znaczy.
Dobra?
No gicią. To ciasto jest mega dobre.
Zajebiste. <laughs>